W tym zadaniu mamy sprawdzić, ile to równanie ma rozwiązań w zbiorze liczb rzeczywistych. Aby tego dokonać, na początku, jak w każdym równaniu wymiernym, najważniejszą rzeczą jest tutaj wyznaczenie naszej dziedziny, dlatego że mamy tutaj wartość ułamkową i ten mianownik, na tym mianowniku na początku należy się skupić. Przepiszemy go tutaj na początku, czyli mamy 2x, x minus 1,5, no i tutaj tą wartość x plus 6 i to wszystko nie może być w tej sytuacji równe 0, bo jeśli wynik by był w mianowniku równy 0, sens z punktu widzenia matematycznego nie miałoby to sensu to zadanie do rozwiązania. No i teraz tak, skoro nie może nam to być 0, mamy tutaj postać czynnikową, możemy tutaj zapisać to wszystko, przyrównać po prostu do 0, czyli nasz 2x nie może być równy 0. Kolejną rzeczą, czyli też zapiszemy, że x minus 1,5 nie może być wartością równą 0 oraz x plus 6 nie może być wartością równą 0. No w tej sytuacji otrzymujemy, że tutaj x nie może być równy 0. Tutaj otrzymamy, że x, jak przeniesiemy na drugą stronę, nie może być równe 1,5, natomiast tutaj x nie będzie mógł równy być minus 6. No jak mamy już wyznaczone te wartości, które no, nie mogą być naszym wynikiem, przechodzimy sobie teraz do naszego równania. No i teraz jak przechodzimy do tego równania, mamy po prawej stronie 0, czyli pierwsze co robimy w takim równaniu, nie będę go przepisywał, zrobię to tam do góry, to przemnożę tą wartość dokładnie przez ten mianownik, który mamy, czyli x minus 1,5 i wtedy mamy x plus 6. No i w ten sposób skrócimy się cały ten dół. Po prawej stronie będę miał nadal 0 i zostanie mi tylko takie równanie 4x minus 6, które zapiszę tutaj na dole. Wtedy mam x minus 2 do kwadratu jest równe 0. I pozostaje takie równanie. Znowu mamy tutaj postać czynnikową, którą możemy rozbić i przyrównać każdy nawias do zera, czyli w tej sytuacji 4x minus 6 jest równe 0, albo też x minus 2 jest równe 0. W tej sytuacji otrzymamy, że 4x jest równe 6, podzielone w tej sytuacji przez 4 otrzymamy, że x jest równe 6 podzielone na 4, to mamy 1,5. Natomiast jeśli chodzi o to drugie wyrażenie, to nasz x jest równy 2. No i teraz sprawdzamy, czy nasz x należy nam do dziedziny, czy też nie należy, czy jest to jakimś ograniczeniem. W tej sytuacji nasz x nam nie należy do naszej dziedziny, bo tam mieliśmy wykluczenie, że 1,5 nie może być naszym rozwiązaniem. Natomiast jeśli chodzi o dwójkę, tutaj nie ma żadnego problemu i w tej sytuacji ten nasz x należy nam do naszej dziedziny zbioru liczb rzeczywistych z wykluczeniem tych liczb, które tutaj wypisaliśmy, czyli prawidłową odpowiedzią będzie do tego zadania, że ma dokładnie jedno rozwiązanie x równego 2.
Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.